Ale widzę w tej scenie pytań, która dokonuje się między Piotrem na dziedzińcu Piłata, wyraźne kuszenie przez szatana, w dodatku bardzo zręczne, bo strach jest może najczulszym punktem psychiki normalnego człowieka. Strach jest chyba najczęstszą przyczyną zaniechania, nie dawania świadectwa, nie stawiania czoła trudnym międzyludzkim sytuacjom, nie stawania w prawdzie przed sobą, przed drugim człowiekiem, przed Bogiem. Ze strachu unika się ryzyka. I nie tylko tak jak Piotr ryzyka utraty wolności czy życia, ale utraty stanowiska, pozycji towarzyskiej czy opinii nowoczesnego człowieka. Mówi się często o słabości Judasza, ale to Piotr był słabszy. W przyszłości będzie uciekał z Rzymu, ze strachu. O tym mówią teksty apokryficzne, wprawdzie nie Ewangelia, ale potem na tym zbudował swoją również powieść Quo Vadis. Do tej pory stoi świątynia przy Via Appia, właśnie świątynia Quo Vadis. A na końcu on również zapłaci za wszystko strasznym ukrzyżowaniem. I kiedy przyglądamy się Piotrowi i Judaszowi, to pojawia się pytanie, na czym właściwie polega różnica między grzechem Piotra a Judasza? Z pewnością wyparcie się Jezusa przez Piotra jest mniej przemyślane i mniej przemienne w skutki niż zdrada Judasza. Ale otwarte pozostaje pytanie, czy przepaść była aż tak wielka, że jeden musiał się stać symbolem nikczemności, podczas gdy drugi miał się stać skałą Kościoła. Czy aż taka wielka przepaść jest między nimi? I starając się znaleźć właściwą przyczynę tych dwóch różnych finałów, można zauważyć, że nie jest ona wcale tak łatwa do rozpoznania. Rzeczywista przepaść między nimi dwoma w rzeczy samej tkwi mianowicie nie w kategorii ich grzechu, lecz czymś zupełnie innym. Polega ona po prostu na tym, że jeden z nich wrócił i pokutował, drugi zaś nie.